Chcemy przypomnieć starszym osobom i w ogóle młodym dzieciom, młodzieży pokazać, jak to kiedyś się pracowało na polu. To była naprawdę ciężka, żmudna praca i chcemy też przez to zintegrować społeczeństwo, żeby razem się spotkać, porozmawiać, przekazywać różne tradycje, zarówno takie polowe, jak i inne kulturowe.
I tradycje polskiej wsi już po raz czwarty pięknym plenerowym widowiskiem obrazującym żniwa bez wykorzystania mechanicznego sprzętu pokazali członkowie Stowarzyszenia Razem dla Nadbrzezia oraz Stowarzyszenia Nasze Sioło. Był pokaz koszenia kosą, robienia powróseł, wiązania snopków, ustawiania ich w mendle. Wykonywane czynności barwnie słowem wspierał Wojciech Chmiel. Widzowie mieli także okazję zaprezentować umiejętności koszenia zboża kosą.
To jest nasza historia, to jest historia tych stron, to jest historia naszych rodziców, dziadków, którzy właśnie przecież w ten sposób zarabiali na życie, utrzymywali cały kraj. Jak najbardziej takie inicjatywy są potrzebne i chwała Państwu Chmielom za to, ich stowarzyszeniu, za to, że kultywują te tradycje, za to, że pokazują tym młodym ludziom, którzy widzieli naj, najpewniej tylko i wyłącznie kombajny w swoim życiu, że to, to trochę inaczej. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu to wyglądało.
Żniwa to nie tylko koszenie z wózka snopków do stodół. Tym pracom jeszcze nawet po drugiej wojnie towarzyszyły liczne obrzędy, zwyczaje. Samo koszenie poprzedzały przygotowania.
Przygotowanie do żniw to już było mm, ciekawe. Już miesiąc przed żniwami trzeba było kupić dobrą kosę, wybrać tą kosę, jechać na jarmark do Sandomierza, wystukać, wypłukać, wyginać, czy brzęczy, czy jest wygiętka, czy twarda, czy będzie się klepać, czy nie będzie pękać, czy nie robi fal, jak się będzie oklepać. Chłopy nam stukały, pukały, podpuszczały jeden drugiego, że ta kiepska, panie, to nie bierz pan tego, on oszedł, to on kupił, panie, jeden, takie były czasy.
Sobotnie żniwa w Nadbrzeziu rozpoczęły się tradycyjnie. Żniwiarze ubrani na biało, by złagodzić działanie promieni słonecznych, przyjechali wozem zaprzężonym w parę koni, przygotowanym do zwózki snopków. Posiadanie dwóch koni stawiało ich właściciela w gronie bogatszych mieszkańców. Na początek gospodarz sprawdził, czy ziarno jest już na tyle dojrzałe, bo można było rozpocząć koszenie. Pierwszy zakos wykonany został sierpem i z tej garści zboża zrobiony został znak krzyża. Symbol wiary wraz z sierpem położone zostały obok łanu pszenicy. Następnie żniwiarze odmówili modlitwę i przystąpili do pracy, która wymaga dużego wysiłku, uzależnionego także od gatunku zboża.
Najłatwiej chyba jednak żyto. Żyto, bo jest dosyć miękkie i ładnie się kładzie na ścianę, ładnie się później go odbiera i wiąże, układa w kucki, ładnie się go zwozi. Pszenica jest twarda, trzeba dużo siły do kosy. Jak drut stoi, jak jest dojrzała, to tylko strzela pod kosą, to jest ciężko. Jęczmień kuje. To jest <laughs> kuje. Dobrze, ale trzeba nieraz się w głowie schylić. To owies
Wdzięczny.
Trzeba kosić wiedzieć kiedy. Jęczmień wiedzieć kosić. Jak jest wilgotno, mokro, nie pokosisz, bo się załamuje na kosie. Nie utnie. Musi być, jego się kosi zawsze, gdy jest gorąco, w południe przeważnie.
Niemalże rytualnym elementem pracy żniwiarzy były spożywane na polu posiłki.
Pole myśmy z tatą wychodzili rano już.
Nogi bolały, stopy były zranione po ściernisku, bąble na rękach, par z nieba bardzo słońce parzył, ale pracowało się ciężko w tamtych czasach, żeby przeżyć, przeżyć zimę, przeżyć, mówię, ciężki rok, bo nigdy nie wiadomo, jak zima trwała długo, czy starczy jedzenia dla bydła, dla ludzi.
Jak było chłodno, kosiliśmy, przeważnie żyto, pszenicę. To mama później tak gdzieś w granicach godziny dziewiątej przynosiła nam śniadanie. To była herbata czarna, taka mocna, kawa czarna lub kawa z mlekiem, chleb ze szmalcem, ogórek jakiś, albo jajecznica. Jak jajecznica była, to było dobrze. O, to było dobrze. To sześćdziesiąte, siedemdziesiąte lata to były. Także to, to było tak.
Był taki też przednówek, który właśnie na samą wiosnę nieraz był, że już nie było pożywienia, trzeba było z strzechy ściągać nieraz słomę i trzeba...
A czasami się trafiało, jak było więcej pieniędzy w domu, jakiś żurek z kiełbasą, z jajkiem. No to było już tak troszkę lepiej.
Ostatnią pracą wykonywaną przed podorywką było zgrabienie tak zwanej stargi.
Później po żniwa trzeba było to zagrabić jeszcze tą stargę, związać, miały kury.
Modlono się właśnie dla Anioł Pański.
Potem zaraz wczesna podorywka, koniem, płytko, siedem osiem centymetrów. Moment, te zboże, które się wysypało, wyrosło. Krowy się patrzy na tym, bo jeszcze dodatkowo krowa utrzymanie, tak, dla krowy. I dopiero orka zimowa osiemnaście dwadzieścia centymetrów głęboka. I tak to było.
Oprócz inscenizatorów swoich sił w koszeniu próbowali samorządowcy oraz widzowie. Jednym koszenie szło lepiej, drugim gorzej. Ale wszyscy podkreślali trudną pracę rolników w minionych czasach i wszyscy nie wstydzili się umiejętności posługiwania się kosą.
Ja już się urodziłem w momencie, gdy już były kombajny i, i, i jednak kosa w domu była, używałem i, i też jest to nie jest mi obce.
Skąd umiejętność u pana koszenia?
Ja wychowałem się na wsi i u mnie zawsze w domu była kosa.
Kosiło się naprawdę wspaniale, ale nie powiem, bardzo ciężka to jest praca, więc jest to dzisiaj prawdziwy hołd dla naszych ojców, dziadków, którzy taką pracę wykonywali, zanim te kombajny wjechały. Może mało kto pamięta, ale ja jestem dzieckiem rolników. Jeszcze w Sandomierskim dwadzieścia trzydzieści lat temu tych, te żniwa były. Było dużo zbóż, natomiast dzisiaj mamy tereny czysto sadownicze, więc pięknie, że mamy dzisiaj takie przypomnienie starych tradycji.
W stronę organizatorów skierowano jak najbardziej zasłużone słowa podziękowania.
To jest najważniejsze wydarzenie, jakie miało miejsce na wsi w ciągu roku. Dziękuję wszystkim, którzy co roku to organizują, bo dzięki temu i też młodzi ludzie i my możemy też sobie przypomnieć to, jak odbywało się to na wsi wiele lat temu.
Poczęstunek staropolski, potańcówka przy muzyce ludowej na żywo zakończyły żniwa w Nadbrzeziu. Jerzy Strzyż, S T V Info.